Okej, C04. Dobra, co to będzie? Okej, co nam pokaże intro? Będzie driftowanie na pewno. I to na pewno nawet będzie dużo driftowania. Star Valley C04 i tym razem kolejnego Polaka mamy. Jest to Arken. I tak, na złoto potrzebujemy 33,77. No i co tu mamy? Dobra, mamy nawierzchnię ziemną znowu, czy tam dirtową, jak to woli czytajcie. Okej, wow, ale dużo szykan mamy. Okej, tutaj drifcik. Drifta trzeba zrobić. Tu chyba kolejny drift. Albo po prostu full speedem da się to pojechać. To się da FS-em. I to jest meta, dobra. Okej, spróbuję. O, to jest dość ciężki fragment. Dobra, tu jest zakręt, tu jest zakręt, tu jest kolejny. Tu pamiętać o tej szykanie. Zaraz, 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 czekajcie chwilę. Jak tu przejechać? Muszę zobaczyć, gdzie to jest. Czy muszę albo relays, albo po prostu zaryzykować na tej mapie. No ale na razie idzie bardzo dobrze. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, a tu na razie idzie jakoś bez większych trudności udaje mi się pokonać te mapy. No i pytanie, co mnie będzie czekać na multilapie, który rozegramy sobie po tej mapce. Okej, tutaj mogę zyskać. O, tutaj jest problem zawsze. Zawsze na tym dircie tracę. No to nie będzie chyba za dobre. Dobra, pojadę tym szerszym tunelem. Dobra, co z tego będzie? Mamy metę. Silver. Do złota, o Jezu, 3 sekundy do złota.
O nie, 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 nie. W taki sposób to my tego nie będziemy robić. No, dość ostre zakręty i z tym mam problemy. Okej, tutaj jest coś lepszego. No, czemu mnie tak wyhamowało? 65. Dobra, dalej nie ma złota. No, sekunda straty. I teraz pytanie, gdzie ja mogę jeszcze sekundę zdobyć? No, ten fragment to jest naprawdę ciężki. No, ciężko go przejechać jest. Okej. Tutaj odpuszczenie. O, to powinien być klucz do sukcesu, jeśli mi oczywiście klatki nie przestaną. Czekajcie, co jest? Czemu mi tak klatki spadły? Miałem przez chwilę 1 FPS. A taki dobry run. Oj. Dobra, może spróbuję w taki sposób po prostu. No, to też może zadziałać. Pojadę full speedem. Nie, no nie wierzę. No na razie złoto tutaj mocno ciśnie. Z tych czterech map to na razie najtrudniejsza. Przynajmniej z tego pierwszego rzędu. Zobaczymy, co będzie dalej. Okej, tutaj...
Czemu nie? Nie wiem, o tu się coś dziwnego stało. Czemu mnie tak wyrzuciło? No, ale widać, że jest coraz trudniej niż to miało miejsce. Chociaż na razie ta mapa i tak nie przebije trudnością B15, z którą się męczyłem 20 minut na złoto tylko. Zobaczymy, czy któraś z mapa z niebieskich albo czerwonych przebije B15. Bo na razie tamta była najtrudniejsza. Okej. No idzie naprawdę przyzwoicie. Czy udało mi się? Ty, dalej nie ma złotej? Czekajcie, czy ja muszę... Chyba tu będę musiał 3-2 zrobić. 32. Z hakiem. Na razie złoto tutaj dosyć mocne jest. Strasznie dobrze na dircie sobie radzi. No właśnie o ten fragment dość dobrze przejechało. Dobra, w końcu. Nie no, teraz musi być gold. No, nie róbcie sobie żartów ze mnie. O, nie wiem, nie rozumiem tej mapy. Strasznie trudna jest. Na razie w ogóle złota nie mogę zdobyć. To jest śmieszne. Właśnie nie wiem, dlaczego jest tak, że jak lekko tylko chcę skręcić, to strasznie rzuca mną. A inni nie mają takiego problemu, nie wiem, od czego to zależne jest. Okej, może teraz?
Dobra, teraz na pewno jest gol, no. Nie mówcie, że nie ma. Okej, udało się. No, ale mapa dość już bardziej wymagająca była. Okej, zobaczmy sobie, jak wygląda. C4. No, mapa techniczna. No, ale przynajmniej jakieś większe wyzwanie było. Właśnie na tej mapie, że tutaj trzeba było, no, odpowiednie prędkości dopasować, żeby tutaj się zmieścić, więc już no trochę ciężko było. Ale przyjemnie się jeździło przynajmniej. Mi się podoba mapa, więc no co, nie mam do czego się zastrzegać, przyczepić, mapa na plus. I tak, przejdźmy sobie w takim razie do ostatniej mapy na dzisiaj. Znaczy nie na dzisiaj, tylko w tym odcinku, czyli do mapy C05. Zobaczymy, co to będzie. Już widzę jakieś zamki. Już mi się przypomina moja citadella, którą kiedyś zrobiłem. Okej, co to jest? Wygląda ciekawe intro. Okej, mapa Gravel Gaia! No proszę, znowu nasz przyjaciel powraca. Star Valley C05. Na złoto 2 minuty i 9 setnych. 2 minuty 9 sekund i 9 setnych. Okej, czyli już wiem chyba, o co chodzi. Po prostu... Właśnie. O, i będziemy jechać po tym, co ja bardzo lubię, czyli po gravelu. Zobaczę, jak to się będzie prezentować dalej. Okej, tutaj mamy mostek. Ale 3 razy to przejechać. Okej. Freewheeling. Ok. No dobrze. I gdzie teraz? Tutaj? Chyba tak. Coś jakiś długi ten freewheeling jest. No, trochę nietypowo się zaczyna. I to jest multilap. No dobrze. Więc tak wygląda multilap. Czyli tak, jedziemy od razu na skróty. Nie ma co się wygłupiać. Okej. No dobrze. Tu jest trochę ciemno.
Dobra, jak z tym freewheelingiem? Dosyć długi part na pewno muszę przejechać na nim. Dobra, tu nawet mi pomogło ta obcierka, więc nieźle. Dobra, teraz ten fragment po gravelu. Most. Nie, ale fajny multilap. Fajnie się jedzie. Po tym. Dobra, wskakujemy tutaj. Teraz tunel. Taki bardziej techniczny jest. O, 3 sekundy. 4 już nawet. Ok, skaczemy tutaj. No, fajny soundtrack. Taki relaksujący. Ja właśnie lubię te nocne soundtracki Valley. Bardzo mi się podobają. Ok, tak, tak, tak. 3 sekundy. Dobra, mamy srebro. To przynajmniej odblokuje mi kolejne mapy. Aha. Dobra. A, to jest checkpoint. Albo wiecie co, zrobię tak, żeby się nie rozpraszać, pojadę ze swoim osobistym rekordem. Tu się często zahaczam. W zasadzie tylko początek jest tutaj trudny, reszta jest łatwa. Czyli właśnie to. No bo można łatwo zahaczyć. Może po prostu będę robił to z odpuszczeniem prędkości. Potrzebuję 3 sekund nad swoim rekordem.
E? Zaraz, co? O co chodzi? Nie wiem, co się stało. Czemu mnie tak wyrzuciło? Dobra, ja się skupię może. Okej, 80 setnych na razie mam. No to jest dość też ciekawy fragment, że można przejechać przez to. Dobra, myślę, że redukcja prędkości to będzie dobry pomysł, żeby stosować na gravelu. W ten sposób powinienem się wyrobić. Ale ten fragment jest cholernie trudny do przejechania. Dobrze. No i to jest dosyć trudne. Nie wiem. Ja wam coś pokażę, poczekajcie. Czemu jest tak, że jak chcę lekko skręcić, to strasznie rzuca? O, zobaczcie, co się dzieje. Nie wiem. Ja tego naprawdę nie rozumiem, jak to działa na tej nawierzchni dirtowej, że tak mnie rzuca na boki. Okej. Nie, na gravelu to da się jechać, ale tutaj mogę mieć zaraz problem. Dobra, może spróbuję z redukcją po prostu się pobawić i będzie dobrze. Tylko żeby zaraz nie było jakichś problemów, bo znowu coś problem z FPS-ami miałem. 2 sekundy? Wow! To strasznie musiałem źle to pojechać. O matko, ale to z tymi mostami zawsze będę miał problem. Wiem, że tutaj jeszcze jakiś błąd popełniłem.
A potrzebuję 3 sekund. Tutaj wiem, że popełniłem duży błąd. Tak, 3 sekundy powinno starczyć. Dobra, 3,50. Dobra, jest 2,08. Powinno być złoto. Tak jest. Udało się zdobyć złoto i mam nawet 14 skill pointów, więc naprawdę fajna mapa. Kolejna z tych bardzo dobrych. I nie był to też najtrudniejszy multilap. Okej, przejdźmy sobie do krótkiego streszczenia mapy Gravel Guya. I powiem tak, bardzo mi się podoba, że tutaj jest nowość też, jakiej nie było chociażby w normalnych mapach na Deo, czyli jazda po gravelu. Też mi się to podoba. I bardzo przyjemnie się jeździło, musiałem się tylko troszeczkę skoncentrować i można było uzyskać jakiś przyzwoity wynik. I taka mieszanka dirtu, gravelu, trochę też asfaltu mamy w tunelach i tak dalej. I podoba mi się też ten fragment, czyli jazda pod właśnie tą konstrukcją. Też bardzo fajnie to zrobione. Więc dobrą robotę zrobiłeś, Gravel Guy. Mi się podobała mapa i mówię, nie był to też najtrudniejszy multilap, bo z B15 się jednak dłużej męczyłem. No dobra. Udało nam się przejść pierwszy rząd, z czego jestem bardzo zadowolony. Pierwsze 5 map mamy zaliczone na złoto, z czego na jednej mam już aż 80 skill pointów, to jest dosyć ciekawe. No i co, w następnym będziemy kontynuować naszą przygodę i będziemy przechodzić kolejne mapki. Więc co, zapraszam Was do odcinka, a tymczasem się żegnam z Wami, dziękuję za uwagę, dajcie łapkę w górę, jak się Wam film podobał i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!